Być może to moje wygórowane oczekiwania, jaranie się tym, jak twórcy i wydawca grali na moich wspomnieniach z czasów, gdy grałem w najlepsze odsłony tej serii, ale tego, jak to zostanie spierdolone, nie spodziewał się chyba nikt. Na szczęście, poza Battlefieldem, po rocznej i bardzo słusznej obsuwie debiutuje Halo Infinite z solidnym modułem wieloosobowym, choć z problemami progresji, ale przede wszystkim z kampanią, na którą czekałem najbardziej. I choć lekko obawiałem się większego nacisku na otwartość świata, to po ukończeniu tego cacka jestem pewien, że zupełnie niepotrzebnie.
Gonna make you dead! Yes, let's go! One on one!
Teksty tych trepów mnie szczerze rozbrajają i wywołują spory uśmiech na twarzy. W ogóle będąc już przy przeciwnikach, to na moje niezbyt wprawne oko wygląda to jak w każdym innym Halo. Czyli dobrze. Rzucają tekstami, flankują i potrafią zrobić poważne kuku, przynajmniej na legendarnym czy heroicznym poziomie trudności, na którym ja przechodziłem Halo. Zasadniczo sama gra wygląda świetnie. Jasne, nieco sterylnie, ale taka specyfika tej marki. Osobom zaznajomionym z tą serią tłumaczyć tego nie trzeba, ale po tym jak parę głośnych tytułów wyjebało się na głupi ryj, znacznie więcej oczu patrzy z nadzieją na tegoroczne Halo. I tego typu argumenty o sterylności czy drewnianym gameplayu, co już w ogóle jest absurdalne, pojawiały się dosyć często. Pamiętajmy również, że jesteśmy na pierścieniu, sztucznej instalacji zawieszonej w kosmosie. Widoczki widoczkami, ale mnie zawsze najbardziej cieszą wszelkie jak zawsze świetnie zaprojektowane zamknięte obiekty, gdzie najbardziej czuć klimat poprzednich odsłon. Eksploracja cieszy, a to jest niezmiernie istotne, gdy twórcy zabierają się za taką, a nie inną strukturę świata gry. Równie mocno cieszą również dopieszczone efekty i powiedzmy tekstury otoczenia, choć nie w każdym przypadku, no to jest jednak gra cross-generacyjna. Ale to, jak wykonany jest pancerz Master Chiefa, to ja nie mam pytań. W każdym przerywniku niemalże lizałem ekran, aby patrzeć na to genialne zmęczenie Mjolnira. Mam tu oczywiście na myśli wszelkie rysy, odbicia lakieru czy brud. A jak wyglądają wszelkie starcia z przeciwnikami? Walka jak walka. To jest Halo, a mówiąc to, mam na myśli same pozytywy. Trzeba się pilnować, zwracać uwagę na moc bariery pancerza, musimy dobrze celować, jeśli chcemy szybko eliminować przeciwników, a linka z hakiem to jest esencja zajebistości.
Szybkość poruszania się to jedno, ale przyciąganie granatów lub wybuchających pojemników to genialny patent. Zarówno dzięki lince, jak i innym ulepszeniom pancerza, bo i doszedł nam tu rzecz jasna swoisty rozwój postaci, chociaż skromny i w żaden sposób nie zaburzający logiki świata, to walka przez to jest o wiele bardziej dumopodobna, pozostając jednocześnie przy swoich korzeniach. W samym korzystaniu z linki na pewno pomaga jej intuicyjne wykorzystanie, bo łapiąc pojazd, automatycznie odpala nam się animacja przejmowania go. Tak samo wygląda sekwencja przyciągania się do przeciwnika i dobijania go, ale też nic nie stoi na przeszkodzie, aby przerwać przyciąganie strzelając już w locie lub też wpaść w przeciwnika z wielkim impetem, wywołując falę uderzeniową. Wszystko zależnie od naszych intencji. Linka to również idealny patent do bardzo sprawnego i szybkiego poruszania się, co wielu osobom na pewno mocno skojarzy się z serią Just Cause i słusznie. Mamy tu różne pojazdy, również i latające, ale gdy już dobrze opanujemy linkę, to w zasadzie będą one nas tylko spowalniały. No, poza Skorpionem, szanujmy się, on jest zajebisty zawsze. Na całej mapie rozsiane są różne taktyczne obiekty, skrzynki z ulepszeniami, wizualiami do trybu multi, punkty propagandowe, marines do ocalenia i tak dalej. Wszystko to z racji na całokształt jakości tego tytułu zalicza się przyjemnie, ale jeśli ktoś chce się skupić głównie na fabule, to nie ma tu większych przeciwwskazań, choć na własne życzenie nieco się wtedy osłabiamy. Wykonując wszystkie te swoiste znaki zapytania, zdobywamy ulepszone uzbrojenie poprzez choćby eliminację ważnych celów oraz możliwość ulepszania pancerza, jak i przyzywania coraz to lepszych pojazdów. Więc w ogólnym rozrachunku tylko na tym zyskujemy. Ma to ogromne znaczenie, szczególnie na wysokim poziomie trudności, który bez wątpienia daje w kość i to wciąż jest duże wyzwanie, aby przejść tą grę na sławnym już legendarnym poziomie, ale śmiem twierdzić, że jest to już nieco łatwiejsze z racji na większe możliwości i swobodę. Dla niewtajemniczonych, jak przejdziecie całą serię na legendarnym, spokojnie możecie wpisać sobie to do swojego CV. Tego prawdziwego. Dźwięk w zasadzie to nieodzowna i równie ważna część gry, jak i sam obraz. No bo pomyślcie, jaki byłby Doom bez swojego soundtracku? No właśnie. Okazjonalne bitewne bębny czy temat przewodni serii to nieodzowna część naszej przygody. Dźwięki samych broni czy głosy naszych przeciwników, szczególnie przeciwników, bądź ten kultowy już dźwięk regenerującej się bariery na naszym pancerzu, to po prostu wzorowa robota. Skoro nakreśliłem wam, jaki produkt zaoferowali nam twórcy pod kątem rozgrywki czy wizualiów, być może wypadałoby powiedzieć, jak na tle tego wszystkiego prezentuje się sama fabuła. Równie ważna, jeśli nie najważniejsza, ale nie powiem wam tego. Jedyne co zasugeruję, aby w żadnym stopniu nic nie zaspoilerować, to moje osobiste doznania.
Nie zawiodłem się, a historia w tej serii jest dla mnie najważniejsza. I naprawdę mówię tutaj o pozytywnych doznaniach. Jednakże o jednym elemencie, który jest już znany, muszę wspomnieć, a jest to nasza nowa towarzyszka. I gwarantuję wam, że jeśli lubiliście to powiązanie Master Chiefa i Cortany, ich wzajemną relację, to nie będziecie zawiedzeni. Broń, bo takie miano nosi nasza nowa SI, jest zabawna, niekiedy ironiczna i świetnie dopełnia Master Chiefa, będąc nieco w opozycji do jego poważnych tekstów. Będziecie zadowoleni. To, o czym warto jeszcze wspomnieć, to fakt, że nie grałem w Halo Wars, czyli tego RTS-a, a jest silnie powiązany fabularnie. Tak samo jak w przypadku poprzednich przynajmniej dwóch ostatnich odsłon, w które już grałem, czyli Halo 4 i Halo 5. Bez ich znajomości być może będziecie mieli więcej pytań niżeli odpowiedzi. To, o czym do tej pory nie wspomniałem, to fakt, że ogrywałem Infinite na PC poprzez Steama. I tutaj pod ogólnie pojętym określeniem optymalizacji wygląda to bardzo dobrze. W samym multi ciężko było to określić, bo jednak tam mamy do czynienia z niewielkimi arenami, ale tutaj, gdy jesteśmy rzuceni do tego monumentalnego świata, to wciąż działa bezbłędnie. Dlaczego użyłem tak, wydawałoby się, radykalnego stwierdzenia? Choćby dlatego, że dosłownie nie miałem żadnych problemów. Gra ani razu mi się nie wysypała, nie miałem nawet jednego momentu, gdzie spadłyby mi FPS-y, przynajmniej tego nie dostrzegłem, wszystko chodziło super płynnie, nie napotkałem również momentu, w którym nie byłbym w stanie wykonać jakiegoś zadania czy podnieść czegoś. Nie twierdzę, że faktycznie tak jest u wszystkich, ale ja nie mam się do czego przyczepić. Ogólnie, co wydaje się to dość absurdalne, nie dostrzegam tutaj wad, a przynajmniej takich, które dla mnie faktycznie byłyby wadami. No bo w takiej Forzie miałem poważne błędy, problemy z serwerami, po kilku godzinach już czułem poważną monotonię, ale tutaj każda godzina sprawiała niemalże taką samą frajdę. Ta gra to esencja Halo z całym dobrodziejstwem oraz przywarami tego, co reprezentuje ta seria, które dla wielu mogą nimi w ogóle nie być, bo taka jest po prostu specyfika i rodowód tej serii. I to jest wspaniałe. Takiego samego podejścia oczekiwali choćby fani wspomnianego już na początku Battlefielda, czyli poszanowania dla najlepszych poprzednich odsłon, tego co zostało już wypracowane. Choć ogólnie wypowiadam się o Infinite w superlatywach, nie oznacza to tego, że ta odsłona z miejsca na pewno jest najlepsza, ale jest bez wątpienia godnym następcą i po prostu solidnym oraz dopracowanym produktem, a to niestety aktualnie nie jest już standardem.
W końcu i Halo Infinite, gdyby nie nacisk społeczności, na pewno nie byłby tak dobry, tak dopracowany. Więc tak, zdanie graczy się liczy i ważne jest to, abyśmy sięgali po tytuły, które faktycznie na to zasługują, bez preorderów. No chyba że jesteście napaleni na jakąś edycję kolekcjonerską. Podsumowując, choć dodano tu trochę nowości, to wszystko wciąż idealnie wpisuje się w ten świat, jak i esencję Halo pod kątem czystej rozgrywki. Ten tytuł to po prostu istota tej serii. Jest oldschoolowy i docenia swoich fanów. Z tego miejsca chciałbym również podziękować wszystkim, którzy obejrzeli ten materiał, jak i Xbox Polska za możliwość wcześniejszego ogrania tego tytułu.